Dzień dobry Państwu. W imieniu pani poseł Moniki Wielichowskiej oraz własnym chcielibyśmy powitać Państwa na krótkim briefingu dotyczącym dwóch ustaw. Jednej ustawy o tak zwanej sieci szpitali, drugiej ustawy o zmianie ustawy o świadczeniach finansowanych, medycznych świadczeniach finansowanych ze środków publicznych w kilku aspektach. Mamy niestety złą wiadomość dotyczącą sieci szpitali, złą wiadomość dla pacjentów. Dlatego, że tak jak zakładaliśmy, ustawa ta wprowadzi więcej chaosu niż pożytku, ale mamy już wstępne analizy dotyczące tego, co jest najważniejsze dla szpitali, a mianowicie finansów. Otóż, jak Państwo wiecie, punkt rozliczeniowy, który również będzie obecny w tak zwanym ryczałtowym rozliczeniu, wynosi w tej chwili pięćdziesiąt dwa złote. A żeby szpitale mogły podołać finansowo większym zadaniom, a przypomnę, że przydzielono im nocną i świąteczną opiekę zdrowotną, przydzielono, nakazano im prowadzić kompleksowo rehabilitację, nakazano im w ogóle objąć większą ilość pacjentów kosztem zdjęcia części z obowiązków z innych sektorów zdrowia. Dyrektorzy szpitali, przygotowując się do tej ustawy, którą parlament mimo naszych protestów uchwalił, przeprowadzają symulacje, ile to będzie kosztować i ile musi kosztować punkt rozliczeniowy, aby szpitale nie tylko się bilansowały, ale przede wszystkim, aby dalej się nie zadłużały. A zadłużenie szpitali jest problemem ogromnym. Wychodzi dość jednoznacznie z kalkulacji przeprowadzonych zarówno w szpitalach szczebla powiatowego, w szpitalach szczebla wojewódzkiego i w szpitalach akademickich, jak również w szpitalach specjalistycznych. Oczywiście są drobne różnice w kwotach, ale generalnie, żeby szpitale mogły podołać zadaniom nałożonym przez tą nieszczęsną ustawę i aby mogły przestać się zadłużać, konieczna jest natychmiastowa, równolegle z wprowadzeniem, z wejściem w życie tej ustawy pierwszego października tego roku, konieczna jest natychmiastowa podwyżka wyceny punktu rozliczeniowego do sześćdziesięciu, około sześćdziesięciu złotych za minutę. Przypomnę, jest pięćdziesiąt dwa złote, powinno być sześćdziesiąt złotych za min-, za punkt rozliczeniowy.
Dlatego, że inaczej szpitale wpadną w niebezpieczną spiralę zadłużenia i nie tylko nie będą realizowały zapisów ustawowych, ale co ważniejsze, nie będą w stanie zapewnić pacjentom należytej jakościowo i ilościowo opieki medycznej. Aby ratować ten system, rządzący muszą wygospodarować środki na to, ażeby punkt rozliczeniowy w rozliczeniach szpitali wzrósł z pięćdziesięciu dwóch złotych do sześćdziesięciu złotych za punkt rozliczeniowy. Odpowiem chętnie na Państwa pytania, jeżeli coś mówiłem niezrozumiale, ale w tej chwili chciałbym prosić panią poseł Wielichowską, aby odniosła się do drugiej ustawy, która brzmi enigmatycznie o świadczeniu usług finansowanych ze środków publicznych, ale tak naprawdę kontrowersja sprowadza się do tabletki ellaone. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dochodzi do absurdu w polskim prawie. Wczoraj na Komisji Zdrowia trzynaścioro posłanek i posłów z Prawa i Sprawiedliwości przegłosowało poprawkę, która mówi, że ellaone, czyli tabletka dzień po, która jest dostępna bez recepty w dwudziestu czterech krajach Unii Europejskiej, a tylko w jednym dostępna na receptę, będzie i u nas na receptę. Czyli Polska dołączy do Węgier, chociaż Węgry tak naprawdę tylko dlatego mają ją na receptę, ponieważ mają swój specyfik, który produkowany jest na Węgrzech. I stanie się, szanowni państwo, tak, że zanim kobieta będzie chciała kupić tabletkę dzień po, będzie musiała pójść do lekarza, lekarza oczywiście bez klauzuli sumienia, dzień przed. To jest absurd i to są opary absurdu, do których najpierw w pierwszej części komisji, która odbyła się dwa tygodnie temu, przekonywał nas minister zdrowia Radziwiłł, przeze mnie zwany ministrem ideologii, ponieważ z medycyną dwudziestego pierwszego wieku to, co wyprawia w resorcie, nie ma, to się po prostu nie dzieje. Absurdem, szanowni państwo, i nieprawdą są stwierdzenia ministra Radziwiłła, który mówi, że tabletka ellaone na receptę będzie, ponieważ zwiększy bezpieczeństwo kobiet. Dla państwa ciekawostki powiem, że obok stojący na półce preparat na erekcję jest dostępny powszechnie, jest dostępny bez recepty, a resort zdrowia twierdzi, że nie zagraża bezpieczeństwu pacjentów, użytkowników, chociaż w ulotce możemy przeczytać, że powoduje zawał, a jak wiecie, zawał może doprowadzić do śmierci. Normalnością według pana ministra Radziwiłła jest likwidacja in vitro, likwidacja nowoczesnych standardów opieki okołoporodowej, ograniczanie dostępu do antykoncepcji, <clears throat> promocja środków na erekcję, promocja klauzuli sumienia nie tylko już w gabinetach lekarskich, ale także w aptekach, wspieranie projektów, które depczą wypracowany przed dwudziestu trzema laty kompromis aborcyjny i promocja chociażby Kalendarzyka przedmałżeńskiego, który będzie kosztował polskiego podatnika ponad trzy miliony złotych. Szanowni Państwo, większość tych ograniczeń z jednej strony i wspierających działań z drugiej strony to nic innego jak wpisywanie się Prawa i Sprawiedliwości w rozszerzenie podziemia aborcyjnego w Polsce. Szanowni Państwo, jest jeszcze czas. Dzisiaj drugie czytanie projektu, w piątek, czyli jutro, Sejm ma głosować. Apelujemy do posłanek i posłów z Prawa i Sprawiedliwości, aby odrzucili proponowaną przez siebie poprawkę i aby nie zrzucali kobiet, Polek w otchłań średniowiecza i pozwolili Polkom korzystać z medycyny dwudziestego pierwszego wieku. Dziękuję.